Dzisiaj wraz z Adi Games będziemy grać i już podaj nam na szybko kodzik, a ja wam tylko powiem, jak TikToka mojego i na kanał Adi Games. Wszystko będzie w opisie. Jak ktoś chce coś prywatnie do mnie napisać, to mój Discord też będzie w opisie. A jaki jest kod? Jaki jest kod? Halo? Czekajcie, bo chyba są problemy techniczne. Więc już się wyjaśnił problem techniczny. Jaki jest kod? Jakby coś, na przykład był jakiś kaszel w tle albo coś, to po prostu przepraszam, ale no jestem chory. Chyba tyle z ogłoszeń parafialnych i możemy już zaczynać. A na TikToka możecie wpadać, bo tam jest coś typu jakieś proakcja z tej gry albo gameplay pozanagrywkowy, więc polecam, bo tam możecie się trochę więcej dowiedzieć o moim skillu w cudzysłowie. Lecimy bokiem? Lecimy bokiem? Czemu? Przecież boty są. Dobra. No to lecimy. Przepraszam, że jestem tak cicho, ale nie wiem, co powiedzieć. Ale... A, możecie zostawić lajka dla kapibary. Co to było? To ty to powiedz. Nie, nie, to było na twoim filmie, nie będę zgapiał. No nie zabraniam, ale nie chcę, żeby jak ktoś chce ogląda następny film, to to samo. Dobra. Ja wchodzę... Aha, bo to było nie dotknij zielonego i właśnie go dotknąłem. Ej, ile razy dotknęliśmy zielonego? Poczekajcie. Robię chyba 4 animacje, bo chyba 4 razy dotknąłem zielonego. A ja chciałem iść bokiem.
Dobra, ale zrobisz emotki? Dobra, więc ja wchodzę i widzimy się, gdy będzie już 16 osób. Już jest koniec rundy, szybki skip, więc już zaczynamy nową rundę i mam nadzieję, że będzie też na tym materiale nowy ten, nowa mapka. O, Lost Temple, dawno nie grałem, w ogóle dawno nie grałem w Honey Block. W ogóle na nagrywce nam się głos nie nagrał i musimy nagrywać drugi raz, a już mieliśmy 20 minut nagrywki, smutek. O kurde! Też jestem na górze. To będzie na TikToku. To będzie na TikToku, widzowie. Nie, to już nie będzie na TikToku, to tylko na YouTubie. <laughs> Mini faile to tylko na YouTubie, ale na TikToku tylko pro akcje. W sumie to tu nie było nawet zielonego. Adrian, nic. Nie, ale musisz zrobić na następnym tym emotkę. A wiesz czemu? Bo masz zielony berecik. No, zobacz sobie na twojego skina. Widzowie mogą potwierdzić. Cofnijcie se ten nagranie. Twój skin ma zielonego berecika. Tak. Nie no, żartuję, ale ma zielony berecik. Dobra, widzimy się, ja to szybko skipnę, no dla was to będzie sekund. W końcu to przeszli. Aż kolkę złapałem od gadania. W ogóle taka, no tak, da się, bo po prostu się zamachałem. Taka ciekawostka, nagrywam mając ręce na książkach do szkoły. O nie, lawa rush. Ja to spróbuję zrobić, albo nie, dobra, nie lecę skrótami, bo jeszcze dednę. <laughs> O kurde. Widzieliście tego skilla sobie? Dobra, lecimy. I stok wiary. Nie wiem, przed tobą jest jakiś bot. O kurde, co się stało? Takie faile to tylko na YouTube.
Dobra, za to, że mi zabrałeś wina w tamtej nagrywce, to ja też ci zabiorę. I w ogóle pierwszy raz od miesiąca chyba wygram w tę grę. Dobra. O! Ej, robię sobie emotkę. <laughs> Dobra. Już wchodzę, żeby nie zamulać. Ale w ogóle fajny taniec mam. Ocencie go od 1 do 10. Tu, co? Widzowie, niestety Adrian musiał kończyć już, ale zagramy sobie no, sami, chyba że on teraz zacznie grę. Ciekawe. Poczekamy sobie. A w ogóle fajny kod. A może po prostu wyszedł z gry i nie wyszedł z lobby. Dobra, wyjdziemy. Ubierzemy sobie oczywiście skina fajnego jakiegoś, na przykład tego. I teraz jest dalej nie dotykaj zielonego. I teraz bez botów to będzie dosyć trudne. No więc no. Ble. <laughs> Jungle roll. I tu się muszę pilnować, bo teraz już nie będę taki rozgadany i będę pamiętał o tym, że nie dotykaj zielonego. Ale przydatne było. W ogóle mam wszystkie specjalne emotki, jakby ktoś nie wiedział. O kurde. Ale to mnie tak przylagowało jakby dziwnie. A dotknąłem raz zielonego. Zrobię tą rolkę tylko i tu muszę zrobić animację. Dobra, tutaj przeskoczyłem. I bum! Nieważne. Dobra, i wchodzę. Więc teraz szybko to skipujemy. Dobra, jest koniec rundy, ronda terminata po hiszpańsku. I teraz już się nam to kończy. Ta nagrywka będzie miała jakieś 10 minut, bo ja też jestem dosyć zmęczony. Ale to zawsze coś trafi na kanał. Ciekawe, czy to trafi w poniedziałek, czy w ten. Ale na TikToka też wpadajcie, już to mówiłem chyba, na Discorda i w ogóle na wszystko. Co tam mówiłem na początku, bo się fajne rzeczy dzieją. Nie wiem, czy mówiłem, ale jak mówiłem, to drugi raz. Przepraszam was, jakby coś tak jakby zachrumkało albo coś, to po prostu mój nos. No więc teraz lecimy emotką i teraz kogoś z pięści. A, nie mogłem.
Ej, wow. To mnie dotknęło i nie walnęło, dziwne. Ała. Dobra. Aha, bo to jest 8 osób. Dobra, więc już jest. Fuj. Już jest koniec rundy. Więc tutaj myślę, że jeszcze parę rundek i będziemy kończyć. Aj, ale jak będzie bot dash, tu jest ciągle zielony. Dobra, muszę zrobić moją taktykę. Niestety animacji tu tak jakby nie mam jak zrobić, ale od razu się postaram moją taktykę zrobić. Widzowie, spadłem, bo kurczę, ktoś mi do pokoju wszedł, jak nagrywałem. A, no trudno, ale miałem taką taktykę, żeby wejść na barierkę i to by na TikToka poleciało. No dobra, nieważne. Dobra, już jesteśmy w następnej rundzie. I tutaj no zielonego nie ma, więc chyba po prostu to skipnę, albo poczekajcie, spróbuję. Nie udało się. To ja to skipnę, jak będę na mecie i po prostu będzie następna mapka. Niestety były takie troszkę problemy techniczne, no ale już jesteśmy w następnej rundzie. I spróbuję tu, nie, nic nie spróbuję. O kurczę. Więc nagram wam gameplay z po prostu tego i w ogóle chciałbym na tego grzyba wskoczyć. Poczekajcie, może na TikToka wejdzie, jak wskakuję na grzyba. I nieważne. Już się osoby kwalifikują, ale trudno. Dobra. Teraz? No nie da się. Nie wiem, jak oni to robią. Ale nie da się, nie da się. Dobra, widzimy się w następnym meczu. O, tu już jest troszkę zielonego. Co prawda, jak dotkniesz go, to spadasz, ale zawsze sobie to nagramy. Dobra. Tutaj oczywiście barierką. Tutaj pomarańczowy to nie. Dobra. Ło, prawie spadłem. I to z własnej głupoty, dobra.
Tutaj taki triczek. Nie jest to jakieś wielkie, ale no raczej jakby się ktoś chciał poduczyć, no to proszę bardzo. Tak, wskakuję i widzimy się w następnej mapie. Tak szybko powiem, że trochę rozkojarzony jestem. O, już jest koniec rundy. Więc tutaj no już jest następna runda i co to będzie? Przepraszam za mój nos. Co teraz będzie? O! Tutaj są te piłki, jakby mnie dotkły, a tak to nie ma nic. Chociaż ja mam czubek głowy zielony. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby lecieć barierką, ale... No, o kurczę, niech będzie. Jakby było nie dotkaj żółtego, ja bym poleciał barierką, to by było okropne. Dobra, lecimy. Jest tu już parę typów. O kurczę, już wchodzą. I będę szósty. Dobra, nie jest źle. Uch, kolkę mam. Więc myślę, że to chyba będzie ostatnia runda i będziemy kończyć. Przepraszam, że odcinek będzie taki krótki, ale po prostu mam kolkę, jakoś mnie zaczyna brzuch boleć, to już nos nie jest w najlepszej formie. No, przepraszam, ale trochę są problemy z mojej strony. O, block dash, to będzie ciekawe. Spróbuję tu zrobić takiego trikulca. To jak będzie zielony, to ja po prostu już, znaczy jak dotknę żółtego, to automatycznie spadnę. Chyba że zrobię takiego trika, który jest mega trudny i mi się nigdy nie udał. Tak zrobię. Teraz nie dotknąć, nie dotknąłem. Bum. Dobra. Uch. Dobra. Fioletowy to nie jest ten. O! Dobrze, że kolce trzeba przez kolce przejść. To pójdzie na TikToka. O kurde, rozbij to, ktoś rozbij. Nie dotknąłem, w powietrzu nie dotknąłem, ale tam to pójdzie na TikToka. To się nagrywa? Nagrywa się. To pójdzie na TikToka, jak te kolce mnie wywaliły.
Sium. Dobra, zielony. Okej. To już ten etap? Dobrze, że to nie jest żółte, bo bym musiał zrobić ten trikulec. No, właśnie o tym mowa. Nie dotknąłem, nie dotknąłem. Znowu? O kurde. Nie, dotknąłem. Muszę zrobić trika. Nie, tu się nie da, nie, nie to. Tutaj. Nie. Chciałem zrobić tego trika, ale po prostu nie dałem rady. Więc no, będzie dzisiaj jeszcze z dwa TikToczki. Ja się biorę za montaż. Och, ale mi się nie chce. Pewnie to jutro wpadnie. Ale to był kaktus. No, tak, żeby oficjalnie było, to był kaktus i trzymajcie się. A zanim jeszcze to powiem, to mam takie pytanie. Co wy na to, jakbym się nazwał Kaku podłoga 11, że Kaku, X Kaku 11, albo po prostu X Kaku. Co wy na to, żebym się nazwał X Kaku, bo to jest najdłuższa nazwa i już musiałem uciąć tą podłogę tutaj, bo po prostu no by się mi nie zmieściło, więc ja myślę, że się nazwę X Kaku, bo to zajmie no 5 tych i będę jeszcze miał trochę miejsca, więc nie wiem. Moim zdaniem to jest dobry pomysł, ale no nie wiem jak wy. Dajcie mi znać, ale raczej w najbliższym czasie to zrobię, a wy trzymajcie się, to był Kaktus i cześć!